Za chwilę przejdziemy do równań wykładniczych, w których pojawią się nie tylko funkcje kwadratowe, ale wielomiany. Dlatego powtórka powinna być wcześniej z wielomianów, czyli jak rozwiązujemy równania wielomianowe. Zakładam, że wiecie, jak to robić, dlatego będziemy rozwiązywać za chwilę zadanie, w którym pojawi się wielomian stopnia trzeciego. Ale zanim do tego przejdę, zadaliście mi pytanie, czy równania wykładnicze zawsze mają rozwiązanie. To zaraz się okaże, że nie. Zobaczcie na takie równanie. dwa do potęgi x kwadrat równa się jedna druga. Chcemy sprowadzić sobie do tej samej podstawy, czyli z prawej strony zamieniam, że jedna druga to jest dwa do minus pierwszej. No i mam, że x kwadrat musi być równe minus jeden. Jeżeli założymy, że dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych, to nie znajdziemy takiej liczby rzeczywistej, żeby podniesiona do kwadratu była równa minus jeden. Wobec tego równanie, które tutaj wypisałam, jest sprzeczne. Czyli możecie mieć takie sytuacje, kiedy będziecie rozwiązywać równanie i wyjdzie nam, że równanie nie jest spełnione dla ani jednej liczby rzeczywistej. Ok, wracamy do tematu, od którego zaczęliśmy, czyli równania wykładnicze, w których pojawia się wielomian stopnia trzeciego. Ale żeby się ten wielomian pojawił, to na razie musimy sprowadzić sobie tutaj do tej samej podstawy, tak? Bo pamiętamy, że zasada jest taka, chcę mieć z jednej i z drugiej strony taką samą podstawę. Tutaj widzicie, że pewnie będę sprowadzać to do dwójki. No ale jakbyście się uparli, to moglibyście sprowadzać do pierwiastek z dwóch albo do czterech, ale byłoby dużo trudniej. Góra już jest. dwa x do trzeciej. Teraz tutaj mam tak. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch i on jest podniesiony do potęgi dwunastej. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwóch to jest dwa do jednej trzeciej i to jeszcze do potęgi dwunastej. dwa do jednej trzeciej i to do potęgi dwunastej. Z prawej strony zamiast czwórki jest dwa do drugiej i to jeszcze do dwóch x. Zamiast pierwiastka z dwóch mogę zapisać, że to jest dwa do jednej drugiej i do dwa x kwadrat. Wszędzie tam, gdzie mam potęgę potęgi, mogę wymnożyć wykładniki. To mnożę. To co będę miała? Będę miała tak. dwa do x do trzeciej będę dzieliła przez dwa do czwartej, tak, bo jedna trzecia razy dwanaście to cztery. Tu będę miała dwa do czterech x, a na dole dwa do x kwadrat.
Bo tu mi się dwójki skróciły. Jak mam dzielenie potęg o tych samych podstawach, to wykładniki odejmujemy. Ten przykład sobie zostawiamy. A tutaj z lewej strony mam dwa do potęgi x do trzeciej minus cztery równa się dwa do potęgi cztery x minus x kwadrat. Zajmuję się tylko wykładnikami, bo podstawy już mam takie same. X do trzeciej minus cztery równa się cztery x minus x kwadrat. Wszystko na lewą stronę. X do trzeciej plus x kwadrat od razu układam. Minus cztery x minus cztery równa się zero. I tak jak mówiłam, i chyba miałam rację, że bez powtórki dotyczącej tego, jak rozwiązujemy równania wielomianowe, dalej nie pójdziemy, bo nie będziemy wiedzieli, jak rozwiązać e, takie równanie. Tutaj dwa sposoby. Albo tabelką Hornera, albo metoda grupowania wyrazów. Zrobię metodą grupowania wyrazów. Połączę sobie w dwie grupy te wyrażenia, które tutaj mam. Z pierwszej grupy wyciągnę x kwadrat, zostanie mi x plus jeden, a z drugiej minus czwórkę zostanie wtedy w nawiasie x plus jeden. Pamiętacie, robiliśmy tak, żeby te nawiasy były takie same. Dlaczego? Bo teraz mogę wyciągnąć sobie ten nawias na początek i co będziemy mieli? Trochę już mi brakło miejsca. To może przeniesiemy się do góry. To lecimy z tym. X plus jeden będzie na początku, a w nawiasie zostanie x kwadrat minus cztery równa się zero. Ten drugi nawias możemy jeszcze rozbić, używając wzorów skróconego mnożenia. I teraz przyrównuję do zera każdy z tych nawiasów. X plus jeden jest równe zero lub x minus dwa jest równe zero lub x plus dwa jest równe zero. Czyli albo x jest minus jedynką, dwójką lub minus dwójką. Mamy trzy rozwiązania tego równania. Zauważcie, że dziedziną był zbiór liczb rzeczywistych. Nic nie wyrzucałam z tej dziedziny, więc wszystkie te liczby, które mi tutaj wyszły, należą do naszej dziedziny. Oto kolejny przykład, który połączy nam funkcję wykładniczą z wielomianami. Zobaczcie, jak to się stanie. Po pierwsze, chcemy mieć tutaj podstawy takie same. Mamy czwórkę, mamy jedną drugą, mamy trzydzieści dwa, więc kojarzy nam się gdzieś z dwójką. I uda nam się zamienić wszystkie te liczby tak, żeby dwójka była w podstawie. Jedna druga to dwa do minus pierwszej i tutaj do potęgi x do trzeciej razy. Zamiast czwórki piszę dwa do drugiej. Wykładnik przepisuję. A tutaj mam, zobaczcie, tak jakbym miała jedną drugą do potęgi której? No dwa, cztery, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa. Czyli byłaby do potęgi piątej.
I jeszcze do potęgi x, czyli do potęgi pięć x. Ale ja nie chcę mieć tutaj jednej drugiej, tylko chcę mieć dwójkę. Wobec tego mogę tutaj zapisać zamiast jednej drugiej dwa do minus pierwszej. Więc tak sobie zapiszmy, że tutaj mamy dwa do minus pierwszej i to do potęgi pięć x. Jeszcze raz sprawdźmy, czy to dobrze zapisałam. dwa do minus pierwszej to była jedna druga. jedna druga do piątej to by była jedna trzydziesta druga i jeszcze do potęgi x, czyli jeden przez trzydzieści dwa x. Dobrze, teraz zrobimy działania na potęgach. Potęga potęgi mnożę wykładniki. Czyli dwa do potęgi minus x do trzeciej razy dwa do dwa x kwadrat minus dwa x równa się dwa do potęgi minus pięć x. Co robimy? No z lewej strony mam mnożenie potęg o tej samej podstawie, czyli mogę to dodać, a z prawej strony przepisać. Ponieważ mam tutaj te same podstawy, z tego, że funkcja jest różnowartościowa, wynika, że te wykładniki muszą być takie same. Czyli przepisuję to, co było w wykładniku z lewej strony, równa się to, co z prawej. I przerzucam wszystko na lewą stronę. Czyli mam do rozwiązania równanie wielomianowe minus x do trzeciej plus dwa x kwadrat plus trzy x równa się zero. No to to będzie nawet prostsze niż wcześniejszy przykład, bo wyłączę sobie x przed nawias i zostanie minus x kwadrat plus dwa x plus trzy równa się zero. Czyli mamy albo x jest równe zero, lub przyrównujemy drugi nawias do zera. W tym drugim nawiasie policzymy sobie deltę. B kwadrat minus cztery a c, czyli plus dwanaście to będzie szesnaście, czyli x jeden to będzie minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Pamiętajcie, że a jest równe minus jeden, czyli na dole będzie minus dwa. Czyli pierwszy pierwiastek to wyszło na minus sześć przez minus dwa to jest trzy. A drugi pierwiastek minus dwa plus cztery przez minus dwa, czyli mam dwa przez minus dwa, czyli minus jeden. To ile mam rozwiązań? No tutaj dwa rozwiązania, ale uwaga, pamiętamy o tym trzecim. Dziedziną był zbiór liczb rzeczywistych, tutaj nic mi nie wypadało z dziedziny, bo nie miałam żadnego pierwiastka, nie miałam e, tak, żebym miała w mianowniku coś z x-em. Czyli tutaj pamiętamy o tym, że rozwiązania są trzy. zero, minus jeden i trójka.